Niedawno na TikTok pokazywałem, jak śledzić samoloty za pomocą HackRF z PortaPack. Tym razem pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą R T L S D R, ale jeżeli macie HackRF-a, to też możecie go użyć. Pierwszym krokiem jest podłączenie naszego R T L S D R do komputera. Teraz musimy pobrać dwa programy. Pierwszy z nich to Dump jeden zero dziewięć zero, jest to dekoder. Link do pobrania jest w opisie. Po pobraniu trzeba go rozpakować. Ja utworzyłem sobie folder w dokumentach i tam wrzuciłem wszystkie pliki. Po rozpakowaniu odpalamy ten plik kropka bat. Widzimy, że już nam coś tutaj łapie, więc wszystko działa poprawnie. Teraz przechodzimy do drugiego programu, jest to Virtual Radar Server. Klikamy na ten klawisz i pobieramy wersję na Windowsa. Link do pobrania też jest w opisie. Uruchamiamy instalkę i przechodzimy przez cały proces. W tym momencie musimy wybrać port, na którym program będzie działać. Domyślnie jest to osiemdziesiąt i taki radzę zostawić. Chyba że akurat ten port macie zajęty, to wybierzcie coś innego z tego zakresu. Ta opcja oznacza, że nasz komputer będzie w sieci lokalnej widoczny, czyli można będzie odpalić stronę Virtual Radar z innego urządzenia. Ja tutaj zostawię odznaczone, nie potrzebuję podglądu na innych urządzeniach. Po instalacji odpalamy program. Musimy przejść do zakładki Tools, a następnie Options. Tutaj z boku klikamy na Receiver i wybieramy Wizard. Dzięki temu program przeprowadzi nas przez wstępną konfigurację. Zostawiamy zaznaczone S D R, klikamy Next. Tutaj wybieramy Dump, Yes i koniec. Przetestujmy połączenie. Połączenie powiodło się. Klikamy OK. Odbiornik ma status podłączony, widzimy, że zbiera już jakieś dane. Aby odpalić podgląd, wystarczy kliknąć na ten link tutaj. Pokażę Wam jeszcze, jakie opcje według mnie warto zmienić. Na przykład, jak widzicie, domyślnie lokalizacja nie jest dobrze ustawiona. Przechodzimy do ustawień i zaznaczamy tutaj te dwie funkcje. Dzięki temu na mapie widzimy dokładnie naszą pozycję. Warto też zmienić sobie jednostki na takie, których używamy na co dzień. W ustawieniach mapy ja preferuję mieć zaznaczone kręgi na dystansie dwudziestu pięciu kilometrów. I ustawienia samolotów wyglądają u mnie w następujący sposób.
Klikając na konkretny samolot możemy zobaczyć o nim informacje. Niektóre z nich będą zawierać zdjęcia. To wszystko, co chciałem Wam pokazać w tym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do subskrypcji. Pozdro.